Wyróżnikiem naszej franczyzy jest to, że franczyzobiorca otrzymuje właśnie pełne wsparcie od samego początku do końca tej swojej drogi stawania się przedsiębiorcą. Myślę, że jesteśmy takim franczyzodawcą, który właśnie jest w stanie zaopiekować się klientem od samego początku. Często trafiają do nas osoby, które nie mają doświadczenia w biznesie, nie mają doświadczenia w przedsiębiorczości, no i nabywają u nas krok po kroku do tego doświadczenia. Jesteśmy już na klubie numer, numer sto i oczywiście teraz ta, ten dobór partnerów biznesowych jest dużo bardziej zaawansowany, jest panel decyzyjny, więc no, powiedziałbym, że trudniej jest dostać się do tego grona franczyzobiorców Xtreme Fitness. Myślę, że to jest ten sprawdzony model biznesowy, to takie udowodnienia na rynku, że to, co robimy, to działa, że kluby e, prowadzone przez starszych franczyzobiorców no są, są super rentowne, ci franczyzobiorcy otwierają kolejne i kolejne, no i po prostu ludzie po prostu zarabiają pieniądze. To jest taka transparentna wiedza, która jest przekazywana na różnych spotkaniach, które, które organizujemy dla franczyzobiorców, więc myślę, że, że po prostu to jest coś, co działa. To jest to, dlaczego ja wybrałbym klub Xtreme Fitness, ponieważ można tam zarobić. No i oczywiście można się rozwijać, można się uczyć, jest to też dostęp do, do, do wiedzy, do ciągłego rozwoju, do ludzi, którzy mają ten sam mindset.